Witam się z wami, kochani, w kolejnym odcinku Simserek Pukielek. Widzimy się w rodzinie Pukielek po raz kolejny. To już kolejna rozgrywka. Mamy już naszego potencjalnego partnera, czyli albo Justina, albo tego policjanta Patryka. Mhm. Musimy się zastanowić, który będzie dla nas lepszym, em, lepszym partnerem na życie. No bo wiecie, zaraz nasza simka, żeby się tu nam nie zestarzała za bardzo. Bardzo, ale to bardzo muszę przeprosić e, moich oglądających The Sims trzy i pewnie wstawię mm, jakąś e, notatkę na YouTubie, żebyście wiedzieli, kochani, że The Sims trzy po prostu umarło, bo wyskakuje mi komunikat z jakimś launcherem i nie mam pojęcia, jak to obejść. Chat G P T nie jest w stanie mi pomóc, nic nie jest w stanie mi pomóc, więc po prostu jedyne, co mogę zrobić, to niestety zrezygnować na razie z tamtych nagrywek i zastanowić się, co dalej. Prawda jest taka, że ja po prostu też nagrywam na laptopie, więc może po prostu czas na zmianę komputera do gier, na stacjonarny i to jest chyba niegłupi pomysł. Okej. I wtedy też przejście na płytki, tylko że wtedy czekałoby mnie kupienie wszystkiego od nowa. U, ona jest jakaś grubsza. Co to się dzieje? Sportów się nie uprawia, tak? Nieźle. Weź gorący prysznic i weźmiemy naszego pimpka na spacer. Co się stało, kochanie moje?
Bimu.
Kuweta brudna, kociak już sobie na meblach siedzi. Nasza rola... O, rola śpi na meblach. Boże, nasz py, py... Boże, jak siękam. Nasz piesek jest smutny.
Oh,
Przytulas. O, poproś... O, dobra. Y... I pójdziemy z nią.
so so.
E, pobiegać pójdziemy, bo dzisiaj chyba jest dzień wolny, tak? Tak, sobota. O, bo już nasza simka tutaj, Elżbietka nam trochę puchnie od jedzenia i braku sportu. Kociak za nami podąża? Co tu się dzieje? No, dawaj. Przykro mi, no, ze mną też nie chciałeś randkować, frajerze. Gdzie oni są? O, tutaj. Okej, więc widzicie... O, patrzcie, to jest jakaś parcela, na którą można sobie pojechać. Czyli trochę po tych Simsach czwórce można chodzić, bo kiedyś też słyszałam taką informację, że w ogóle nie można. Dobra, wracamy do domu. Co żeśmy zrobili tutaj kolejne? Jakoś ukończ jakąś aspirację. Zadanie związane z aspiracją. Czyli z tym? Napisz dwie książki, pisz przez jedną godzinę w stanie zainspirowania. Okej, no to ja nie wiem, jak ja mam być w stanie zainspirowania.
Dobra, kochana. Bierz resztki i pisz, bo ty musisz się faktycznie rozwijać do pracy. Wróć do pisania, Pukielek. To historia małej czarnej owieczki. Prawda? A ty co, idziesz się załatwić? No, piesek już jest bardziej zadowolony, bo kupsztala se posadził i co? No, wszystko git. Pokaż rachunki, kochani. Ja też właśnie, może mi podpowiecie, bo ja tutaj trochę nie czaję. E, nie czaję, jak to trzeba... Aha, bo to można w ten sposób i wtedy po prostu będziemy sprzedawać teraz, tak? Tylko wtedy pewnie trzeba tego pilnować. No zaraz zobaczymy, o co tu dokładnie chodzi. No, nasza Elżbieta sobie zjadła. Yy, bardzo energicznym krokiem poszła pisać książkę. Czy ona do pracy musi coś? Czytanie książek. Ona musi czytać książki. Tak, pewnie chodź. Chyba nasz... Oho! Ojeju, szybko! On je kupę! Fuj!
Neeb. Neeb.
O, super. Po jednym razie, widzicie? Szałwia to jest jed... Co tu się dzieje? Stara. Co tutaj się odwala?
Huh? Gorba.
<laughs> Spino? Yeah, Fruz. Franj Bishoshi.
Oh.
Ondabaglavni.
Zapytajmy go, czy jest w związku Justina.
<laughs> Shuka Plopsa.
Exenoi Zon?
Zapytamy go.
Wasusa! Parsagop Rabe?
Powiemy porywającą historię.
<laughs> Varanoi! Doba Harfin.
Guasha? <laughs>
O nie.
Blossobiz. Michi Parsife. Funichi Parsife. Gularga Finosa. Slappin' Lumi.
<laughs> Kabla.
Punka Thori.
Naprawdę lubię, gdy... O, oni się lubią. No i co teraz zrobimy z tym?
Kiboy Shtambara. <laughs> Ababova Brizu.
Aha. Philan Tuga.
<laughs>
Ooh. Ooh. Ibana Wig Ob.
No i co my mamy zrobić? No ludzie, on też nas podrywa.
Bonsa. <laughs> Oh.
Uh,
Uh, uh, uh. Inta. Oh. <laughs>
Rebalfa Clogum.
Czemu to nie chce zniknąć?
Yasmiz Vandelay.
Uh-huh.
Vipitem Quexena. Sanush. Niborf Jarl.
Poślij pocałunek, trzymaj za ręce.
Uh-huh.
<laughs> Gelma.
Romantyczne. Co tu jeszcze można zrobić?
Ooh.
Uwodzicielska poza. Kochani, tu jest niedobrze.
Amuki Shuna. Chu. Ooh.
Tu jest niedobrze.
Ooh.
Inshame.
Doda Vap Wifa?
Najgorsze jest to, że jemu się to podoba.
Leave.
Czajcie to?
Shabby.
<laughs> Ah.
Uh.
A to nie jest nawet na mojej działce, ale jazda.
Ah, Sanush.
Uh.
Neve Binkoya. Sarabixu. Huh? Franj Bishoshi. And Frabi Sebrum.
Dambila. Kwambu.
Mhm. No gdzie? On też poszedł? Nie, bo już myślałam, że on też poszedł do mnie spać. Napełnij miskę, posprzątaj. Bo to, wiecie, nie są śmieszne rzeczy. Trochę mnie chyba zacięło z gadaniem, przepraszam was, ale chyba byłam w szoku przez chwilę. Jakimś. O, tu moje zwierzęta coś robią. No dobra, no idź spać.
Lurba.
Boże, jak ona się boi tej ciemności, to jest takie wkurzające. O nie, dopóki on jest na chacie, to... To będzie tak powoli szło. Człowieku, idź stąd. Idź do domu!
Ah,
O Jezu, dzięki. A czemu ty już wstałaś, kobieto? Co to jest? Coś się zacięło, czajcie to? W ogóle uwielbiam, że Simsy się tak szybko zapisują. Cztery. W ogóle coraz bardziej przekonuję się do tej gry. E, I naprawdę całkiem, całkiem już mi się zaczyna podobać. Chyba kupimy jej tu jakieś światło, bo tu jest jakoś ciemno strasznie, co? Oświetlenie takie wiszące. O, takie coś byśmy jej tu kupili. O Jezus. Dobra. Ym. No typiara się boi spać, nie? To jest... Ja pierdzielę, śpi, dziewczyno, jest druga. Co za babsztyl wredny, no. Ani razu się nie chce wyspać. O, w ogóle już jest jesień. Hałas, no faktycznie hałas. Napełnij miseczkę znowu dla psiaków. Kurde, no teraz mamy lekką zagwozdkę. Co z tym zrobić, żeby było dobrze? Pogłębiona rozmowa. Pogłaszcz i byśmy poszli z nią jeszcze szybko pobiegać.
Ocham Galvin. Da Shusha. Durnoi. Toki Tabini. Oh, Sharba.
A ty jeszcze powinnaś jakąś książkę poczytać, kochana. Ej, co to jest? Co to jest? Bo ja nie czaję, to jest jakaś książka? Ja nie wiem, co się, się tu zacięło. Rozumiecie to? Chyba musimy wejść i wyjść z gry, wiecie? Bo to się chyba nie uda inaczej. Rola tutaj niekoniecznie... Ym...
Niekoniecznie daje sobie radę. <clears throat> W sensie, no niezbyt się nią opiekujemy. Czy ona też uczy się umiejętności jakiegoś biegania? Sprawność fizyczna, no. Jest okej, dobra. Super. Ona śmierdzi? Świetnie, no to weź szybki prysznic. Mm, Rola nam tutaj niszczy jakiś mebel chyba. Wygłoś kazanie o drapaniu. Trzyma swój drapaczek Rola. I tam by było lepiej, jakby z tym swoim drapaczkiem po prostu coś robiła, nie? No i cię tam troszeczkę zgań za to, że ona jest takim dziadem.
What? Murray?
Ej, zobaczmy te rachunki. Nie wiem. Nic mi to póki co nie mówi. Dobra, ale żeby nie było, że tylko ją y, karcimy, no bo to jest przecież nasz kotek, którego na pewno bardzo kochamy. Z Szałwią mamy zdecydowanie lepszą relację. Co się stało?
Uh, uh, Yelmish.
Poznaj. Nie, ona może sobie skakiwać na blaty, mi to nie przeszkadza.
<laughs> Shabini.
Wyszczotkuj ją.
Yashoma. Yebes. Chinosa. Lansif Zarde.
Możemy jej dać przysmaczek?
Fabimba.
Mhm. Za godzinę Ela le- lecisz do pracy.
Was.
O, teraz się przyjaźnią. No i super, widzicie? Można, można, no. Co mogę wam powiedzieć? O, co tutaj? Nie, przepraszam cię, ty jesteś... A, to jest ten mój sąsiad, co pierwszego dnia do nas przyszli. O matko, nie, nie chcemy, żeby ona do nas przyszła, bo jeszcze nas pobije. I co wtedy? Dobra. Teraz musimy szybko to przetrwać. Ja nie wiem, czy tego Patryka nie zaprosimy jednak. Agata, Socha i ja planujemy spędzić sobą trochę czasu. Taką przyjaciółką, to dobry pomysł. Według mnie warto spróbować. A do Patryka możemy coś napisać? Na razie nie, bo jest w pracy. Dobra. Ja bardzo lubię to, że w Simsach tak szybko leci czas. U, sensacyjne wieści. Szef prosi, by Elżbieta rzuciła wszystko i wypatrywała możliwie, możliwego sensacyjnego rozwoju pewnego wydarzenia. Jednak Elżbieta jest bardzo zajęta. Czy Elżbieta powinna skupić się na wypatrywaniu tej sensacji, czy po prostu zająć się swoimi sprawami, licząc na to, że wyłapie sensację kiedy, o ile w ogóle to się wydarzy? No skup się, skup się. To był fałszywy alarm, nic się nie wydarzyło i cały ten czas Elżbieta mogła przeznaczyć na pisanie. Czy ona rozwija w ogóle te swoje pisanie w pracy? Czy to tak pic na wodę fotomontaż? Pic na wodę fotomontaż, okej. Dobra, czy ona już wróciła tutaj? Możemy to wykopać? Spiesz cały plan i nawet nie mam pojęcia, co to jest. <coughs> Wow, awans. Dodatkowe sześć na godzinę, otrzymując w sumie trzydzieści osiem, również bonusy.
Yumbala. Vobi Roshpa.
A co to daje?
Huh.
Tu jakieś fotografie, tu jakaś piłka. Owoc śmietnikowy. Nie mam pojęcia, co to jest. Typowa część do ulepszeń, no dobra. Czekaj, czekaj. <laughs> Zenon, jaki słodki Zenon w czapce. Gdzie jest Patryk? Patryk... Ukryj. Co? Zaproś do spędzenia czasu na tej parceli, koniecznie. Ja przepraszam was, muszę wyjść, bo mnie to irytuje. Musimy zaraz wrócić.
Befete Fel Wixinia.
To weź się szybko, a ty nie możesz się tu zdrzemnąć, dobra. Weź się zdrzemnij szybko. What the hell? Kto to jest? Kto to jest, kurna? To jest ten... Justin? No nie gadaj.
Bayiba Toyim. Crispa Krosh.
Blankas. Huh. Ugh. Ooh. Alipaz.
Tak, to jest Justin, który teraz będzie nas nachodził. Czajcie to?
Gotha.
Yeah.
Gabashibi.
Kusau. Don't.
Podejdź tu.
So so.
Spróbuj uspokoić, co mu się, przepraszam, bardzo stało.
Arpanaya
Yademsa.
Poproś na związanie związku.
Junk Adeni.
O matko.
Orlegan Yana Mago.
Rozmawiaj o marzeniach.
Uh-huh.
Nie wiem, który jest fajniejszy, kochani, jak myślimy.
Refsig Sheflet.
Który bardziej do nas pasuje? Patryk czy tamten?
Lubea.
Ha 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 ha.
Jezu, jaką ona ma grubą dupę.
Ah.
Ah, hmm.
Valide.
Przepraszam, nie powinnam tego mówić. W sensie jakaś taka szeroka jest, taka śmieszna.
Uh, M K, uh,
Doba.
M K, uh, Taruk Kelka, Delish, uh, Gao, Wasu,
Dobra, sprawdź, jak się ma Patryk. Ożywiona rozmowa. Ona chyba z tamtym ma lepszy taki...
Exanoise. Shilo Denichi.
Taki vibe, wiecie, takiego...
Parsakong.
Także romantycznie tam całkiem jest, nie?
Finia P. Philarga Yandele. Lindsay News.
O nie, on ma jakąś cechę ponury.
Davishi Slack. Ah.
Hmm.
Ibus,
Oh. Ula. Jensiba.
Uh-huh.
Karu. Ah.
Zobaczmy, czy w romantycznych rzeczach coś się... Jezu, nie.
Yumba Sturm.
Ah,
Dobra, zaczyna się coś dziać też w tym temacie romantycznym.
Chabe,
Hanada.
Oh.
mm.
Ah.
Dumbila,
Lakenzo.
No i teraz nie wiem, który jest fajniejszy, kurde.
Oh.
Biznesmen, a ten nie wiadomo. Poznaj go. Czy da się go jeszcze poznać?
Jinja Epinoi.
What's up, boo?
Ah, Pomeray Bahira. Lizzie.
Tu jest poznaj na przykład.
Umfra Nepenta.
Fimpi.
Możesz zostać na noc, nie ma problemu.
Parsagapra.
<clears throat>
Ah. Wong. Ooh.
Honka Thori.
Tuka? Oh.
Kurczę, tutaj to się dzieją niezłe rzeczy.
Kisanoi Shirsha.
Zapytaj, czy jest w związku.
Mwah.
Huh.
<laughs>
Oh, now.
Patryk Blady czy Justin?
Damba.
O kurczę. O kurczę, dzieje się, kochani, tutaj dzieje się.
Hathyoing Limla? Nibaya. Jaunimba. Swekfush.
O, i Patryk jest singlem i nie będziemy nikomu wchodzić wtedy w żadne te...
Hana Dens.
Oh, oh.
Czekajcie, czy można jakoś
Oh.
Now.
sprawdzić, jak leci jej życie? Dw- dziewiętnaście dni, kurde, to jest mało. Dobra. Albo czekaj, co tu było? Spróbuj, co? A, śmieszną historię? Dobra. Dobra, w sumie on chce iść spać, więc idźmy spać, co?
Hana
Ona jutro ma wolne, czy nie? Bo teraz jej się mogło zmienić. No właśnie, dni pracy, kurde. O Jezu, jaka tragedia tu się wydarzyła. I pęcherz, i wszystko. Kobiecina sobie nie radzi. On nie będzie spać, tak? O to chodzi, że on nie będzie z nią spał w łóżku. Aha, on na kanapie spał, no to zajebiście. Jak wstaniesz, to najpierw siku. Te resztki to się nigdy chyba nie kończą w tej lodówce. Dobra, ona wstała, bo jej się bardzo chce siku i bardzo chce jej się y, jeść. Więc to jest dobry moment, żeby to zrobić. Mhm. Teraz mogłabyś y, wrócić do pisania. Kurczę! Wygłoś kazanie o jedzeniu kupy. Jak można jeść kupę, stara? Co to ma być?
Mirren.
Niby się oduczyła, a jakoś chyba niekoniecznie. Kochani. Dobra. O, możemy jej porzucać piłkę. Nie, nie, nie. Chodź tutaj, aport. Przecież masz piłkę. No nie? Gdzie jej to rzucisz? O, tam. Ale słodko.
Okay. I love you. Joking.
I siup.
O, zostawiła tą piłkę. Czubek jeden, no. Da się w nią wsadzić? Da się. Dobra. Ona chyba jeszcze idzie spać, tylko nie wiem, czy on tutaj nie śpi. Aha, ona będzie się drzemać. No dobra. Ja bym wolała, żebyś się normalnie przespała, kobieto. Serio? Teraz masz na dziewiątą? O Boże, faktycznie. Ale dobra, będzie wcześniej kończyć, no to chociaż tyle. Dobrze, że on śpi. Spóźniona wypłata. Przekonała się, że najtrudniejszą częścią pracy wolnego strzelca jest terminowe uzyskiwanie wynagrodzenia. Elżbieta może naciskać na firmę, by ta wypłaciła jej należne pieniądze, albo po prostu zająć się inną robotą i nie tracić więcej czasu, który może wykorzystać bardziej produktywnie. Zapraszaj się wypłaty. No i git. Do twojej skrzynki yy, trafiły rachunki. No właśnie. I co my mamy z tym zrobić? Opłacić. Boże, czterysta sześćdziesiąt pięć? Mhm. Ciekawe. To naprawdę muszę już iść. No dobra, leć. Pukielek, ty jeszcze w robocie? A tak, ona do siedemnastej przecież. trzysta cztery wniosłaś, a za chwilę tutaj, proszę bardzo, rachuneczki. Wykop tą roślinę, noż choroba jasna, co to w ogóle ma być. I wyrzuć, wykop i wyrzuć. Dobra, trochę głupi to jest pomysł, żeby iść spać, ale pójdziemy spać, bo nie spałaś za bardzo w nocy i teraz właśnie jest lipa. I dawaj tu na górę do spania. Boże, strasznie mi się ten domek nie podoba, ja bym go w ogóle przebudowała. Dobra, ciekawe, do której ona teraz będzie spała, nie? Pewnie niedługo, bo ja chcę jej się siku i chcę jej się jeść. Um, gra w czwórkę nie jest taka łatwa jak w trójkę. W trójkę mam wrażenie, że jest jakoś turbo łatwiej. No ale dobra, trochę pospała, ogarnęła się, więc możemy teraz jeszcze nawet napisać jakąś książkę dla dzieci, żeby to pisanie jednak sobie fajnie rozwijać, nie? No, dobra, idź się umyć. O, introwertyk.
Oosh. Oosh.
Ona zdob-, jak, what? Przecież ona cały czas była z ludźmi. Co to jest za głupia cecha?
Mhm. Kto ją tam wie? Rodowód Elżbiety. Mhm, tutaj jakieś takie statystyki śmieszne, okej. Aha, ona czyta. O, sobie nawet kominek rozpaliła. Czemu no nie czytasz tej książki do końca? Halo. W ogóle ty nie... Aha, ona ją czyta, dobra, przepraszam. Ona czyta tą książkę i tak jej się zabawa poprawia. Świetnie. Dobra, przytul i weź się pobaw, to może to ci lepiej zrobi.
Creepoba.
Czy ona przeczytała tą książkę w końcu? Nie. Nie wierzę, że to kliknęłam. Coś mi się tam odpala. Kurwa mać. Właśnie to był ten komunikat, który sprawia, że mi nie działa po prostu nic, jeżeli chodzi o trójkę. Nie da się ukryć, że jest to irytujące. Opróżnij miskę. Wygaś. No i fajnie, jakbyś jednak napisała tą książkę trochę, no. Się znowu powoli robisz zmęczona, a robi się piąta. W sumie mogłabym ją położyć spać, nie? To będzie w ciągu dnia taka bardziej... Teraz rozmawiamy w taki sposób, jakby nasza Elżbieta była dzieckiem. Dobra. Dobra, Ela, leć. Leć spać! O nie, kot niszczy nam kanapę. Dobra, jak wstaniesz, to sobie zjesz resztki, które jesz non-stop. Jakaś loteria. Nie wiem, co to znaczy. Kurde, teraz... Boże, zapominam, że Ela teraz nie pracuje już tak, jakbym chciała. Idź za głosem serca. O! Spadaj, stary, ja się kontaktuję z tobą po to, by nie musieć samodzielnie podejmować decyzji. No, sorry. Co on sobie... Może moje zwierzęta nie mają co jeść? O nie. O nie, ale lipa. Czy... No właśnie, chciałam zapytać, czy ona nie może zjeść w pracy? No już bez przesady. Jednak może. Sikać też właśnie może, no. Dobra. Patryk. Bierzemy Patryka, czy bierzemy tamtego? Bo ja już nie wiem. Ja już naprawdę nie wiem, jak to zrobić, żeby było dobrze. Kurde. Dobra, jedz. Kochana. O, idź się umyj, bo śmierdzisz. Znowu mi tu coś skacze. Spoko, dawaj. Możesz wpadać, kochana. Ty zawsze. My się ją kumplujemy.
Uh, Waba hi.
Co, ona jest jakaś biedna?
Uh.
Nice. A ta przylazła, żeby sobie pograć. No to jest chyba jakiś po prostu żart. Jakby nie czaję tego. Czemu ona jest znowu brudna? Bo ja tego też nie rozumiem. Przed chwilą się umyła.
Hippoa Kangaroo.
O, pierwszy pocałunek.
Wifa. Dorve Queba.
Oh. Huh.
Zenjil, Sheli, Sabini Jabit.
On jest policjantem, ale on się chyba nie odnajduje.
Terp System.
Postaraj się o dziecko, nice.
Shema Corbif.
Wangle Fruit Deuce.
Snurs? Uh.
Vombu.
Yeah, yeah.
Co, zaprosimy go na barabara?
Uh.
Uh huh. Dabishi Taru.
Aha! Ribaza.
Poproś o zostanie partnerem romantycznym.
Oh. Bonsa Chow Trigma.
Tuga?
Amukishina. Damsik
Eve.
Dobra, może być.
Chiba Eve. <laughs> Oh.
Dobra, czyli kim on teraz jest? Jej chłopakiem?
Naba Winzu.
Nie ma tu żadnego dopisku.
Barobe. <laughs> Prop Pampe.
Pocałuj w deszczu.
Who's like Jeffino?
Ależ romantycznie, pocałuj go w deszczu.
Umu. Sawubi. Lurky.
Yeah, Biminak.
Gdzie ty idziesz? Tarararararara. No zaraz nie wytrzymam, że mi to cały czas tu skacze. Czekajcie. Dobra.
Niba.
Aha, on cię olał. Dobra, chodź do domu. O, nasz pie-, nasz psiaczek znowu jest smutny. Przytul. Pozwól się polizać po twarzy. Ym, właśnie wyszczotkować ją by się przydało, no bo ona chyba taka trochę brudniutka jest, co? Chyba nawet nie trochę. Oj, pieseczku, pieseczku mój.
Kapuna.
No, brudna była. Dobra, weź szybki prysznic, weź to sprzątnij. Ogólnie ciekawe jest to, że moje psiaki jeszcze nigdy nie miały potrzeby pójścia do weterynarza.
Bahira Buffet. Ah.
Co w sumie jest mega spoko, ale w sumie mamy ten, do-, oj, mamy ten dodatek, wiecie, żeby, że zwierzaki, psy i koty, więc powinno tak być, że też jednak gdzieś tam w tym wszystkim do weta chcą. Dobra, kurczę, kochani, zdobyliśmy nowego chłopaka, którym jest Patryk. No, Patryk wygrał to rozdanie, <laughs> możemy tak powiedzieć, z tego względu, że po prostu jest um, singlem, a my nie chcemy już na początku tutaj rozwalać jakichś związków, tak? No błagam was. Więc e, co mogę powiedzieć? Chyba mogę wam powiedzieć, że dziękuję za dzisiaj i że słyszymy się niedługo. A czemu ty wstałaś? I że słyszymy się niedługo, także dzięki, do usłyszenia.